Witam w kolejnym odcinku Wkoło Gminy Suchy Las. Zwiedzając naszą gminę, nie sposób pominąć Biedruska, które ma bardzo bogatą tradycję i wiele ciekawych miejsc do odwiedzenia. Dzisiaj zwiedzimy Wieżę Ciśnień, po której oprowadzi nas pan Krzysztof Łączkowski. Ale zanim to się stanie, trzeba tam dojechać. Zatem w drogę! Z Suchego Lasu do Biedruska najlepiej pojechać kierując się najpierw na Morasko, ulicą Bogusławskiego, Alejową, Meteorytową. W Morasku skręcamy w ulicę Poligonową, którą drogą o nieutwardzonej nawierzchni, ale bardzo dobrej jakości jedziemy do Radojewa. Przejeżdżamy Radojewo, a tutaj czeka na nas piękna asfaltowa ścieżka rowerowa, która zawiedzie nas wprost do celu dzisiejszej wyprawy. Po niespełna jedenastu kilometrach jesteśmy w Biedrusku, do którego podczas naszych wypraw jeszcze powrócimy. Dzisiaj poznamy tajemnicę Wieży Ciśnień, o której opowie nam pan Krzysztof Łączkowski.
W Biedrusku, w którym obecnie się znajdujemy, są dwie, dwa charakterystyczne obiekty. Pałac rodziny von Tresckow i wieża ciśnień, do której zwiedzenia zapraszam.
Znajdujemy się na wysokości osiemnastu metrów, gdzie jest tak zwany pomost techniczny wsparty na dwóch potężnych dwuteowych belkach. Jest tutaj umieszczony mechanizm zegara, który został wykonany w firmie W L z miejscowości Bokenen w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, jak widać na wybiciu na ramie. O, służy nam on tutaj od dawien dawna. W dwa tysiące osiemnastym roku został poddany remontowi. Remont polegał na wyczyszczeniu i uzupełnieniu elementów, y, mechanicznych samego mechanizmu zegarowego i został dorobiony, y, system, y, mm, elektryczny, który powoduje, że zegar samoistnie chodzi. Zegar ten posiada mechanizm wychwytowy, który powoduje, że wybijane są poszczególne kwadranse oraz pełne godziny. Na terenie dawnych, y, Prus, państwa pruskiego, y, w każdej właściwie wieży, nie tylko ciśnień, ale i, i wież, wież, y, kościelnych i ratuszowych, takie mechanizmy się pojawiły. Nasz mechanizm, no, miał ten zaszczyt, że zachował się i został odrestaurowany, żeby służył dalszym pokoleniom.
Ale jak sama nazwa wskazuje, ta wieża nie służyła tylko jako wieża zegarowa.
Wieża w ówczesnych czasach spełniała dwa zadania. Była niejako, y, odpowiedzią na brak zegarków wśród żołnierzy tu przebywających, ale również spełniała swoją rolę jako wieża ciśnień, w której zn-, znajduje się widoczny tutaj zbiornik stalowy typu Intze, nitowany, o pojemności stu pięćdziesięciu metrów.
A jak tak duży zbiornik utrzymuje się na tej wysokości?
Wieża jest, y, podzielona na trzy elementy. Jest podstawa, trzon zwężający się ku górze i nadwieszenie, na którym jest umocowany zbiornik, który jest statyczny i nie powoduje przez, y, napełnianie czy opróżnianie jego przemieszczanie się i możliwość spowodowania katastrofy budowlanej.
Czyli ten zbiornik nie opiera się na tych rurach?
Nie, rury są tylko elementem wyposażenia.
Widzieliśmy już mechanizm zegara, poznaliśmy jego historię, no ale skąd wzięła się sama wieża?
Sama wieża powstała jeszcze za e, własności Biedruska rodziny von Tresckow. Prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset drugim roku została rozpoczęta budowa i w momencie przejęcia e, tych ziem, tych włości przez armię pruską, no bo był to no niestety taka potrzeba była armii pruskiej, poszukiwała armia pruska terenów dogodnych dla działań wojskowych. I wieża początkowo tylko służyła e, za, zaopatrzenia w wodę pałacu i wspomnianych już obiektów e, gospodarczych, ale w miarę rozwoju obozu ćwiczebnego, w którym ćwiczyli żołnierze pruscy, później polscy, stała się charakterystycznym budynkiem nie tylko miejscowości, ale bardzo potrzebnym obiektem technicznym.
Poznaliśmy dzisiaj tajemnicę wieży ciśnień w Biedrusku. Z racji tego, że jest ona zbudowana na terenie wojskowym, nie można jej zwiedzać indywidualnie, ale mamy nadzieję, że nasz film przybliżył Państwu historię tego budynku.